Kto strąca polskie drony nad morzem? Czy to Rosjanie? A może jednak Polacy? Kilka dni temu znanym fotografom z, ze skądinąd fajnego profilu na Instagramie o nazwie Bałtyk spadł dron. No i się rozbił. A potem okazało się, że tych wypadków dronowych było dużo. Naprawdę sporo. Napisaliśmy wtedy na Niebezpieczniku taką krótką techniczną analizę opisującą, jakie warunki muszą być spełnione, aby dron zwariował i rozbił się dokładnie w taki sposób, jak zdarzyło się to bałtykowym fotografom. No i się zaczęło. Ten nasz tekst podchwyciły różne mainstreamowe media, dopisując od siebie bardzo ciekawe, czasem mocno niestworzone dywagacje. Ale odezwali się też do nas piloci dronów. Dziesiątki pilotów, którzy w bardzo podobny i tajemniczy sposób potracili swoje drony. No i dziś w szczegółach chciałem opowiedzieć Wam, co faktycznie może być przyczyną tych dronowych katastrof. Podkreślę tylko słowo może, bo pewności co do tego, co się zdarzyło, nie ma, choć dziś wiemy już zdecydowanie więcej niż jeszcze kilka dni temu. I dodam jeszcze, że nawet jeśli jeden czy drugi internetowy ekspert się domyśla albo definitywnie obstawia jakąś wersję wydarzeń, no to jeszcze wcale nie znaczy, że ten ekspert ma rację. Nikt nikogo póki co za rękę nie złapał. No dobra. To zacznijmy od trzech hipotez, dlaczego te drony wariują, a potem powiem Wam o czterech kolejnych hipotezach odnośnie tego, kto może być przyczyną tego wariowania, kto za tym stoi. Bo to, że od dwóch mniej więcej lat sygnał z satelitów G P S, ale także glonass, jest zagłuszany, zwłaszcza na terenie północnej Polski nad Bałtykiem, no to, to jest fakt. Pisaliśmy o tym już dawno i wiadomo, że stoi za tym rosyjska instalacja znajdująca się na terenie Królewca. To, co istotne, żebyście wiedzieli, to to, że te zakłócenia mogą przyjąć formę jammingu, czyli zagłuszania. Wtedy urządzenie, zarówno dron, jak i smartfon, czy nie wiem, hulajnoga Bolta, one w ogóle nie wiedzą, gdzie się znajdują, nie są w stanie ustalić swojej pozycji na podstawie G P S-a czy GLONASS-u. Na marginesie te wszystkie systemy, które pozwalają nam lokalizować się dzięki satelitom, nazywa się mianem G N S S, ale ja dla uproszczenia będę tutaj mówił głównie o G P S-ie, chociaż tak naprawdę no, równolegle wiele z urządzeń, które się lokalizują, odbiera też system, sygnał z systemu glonass. No dobra, no to wiemy już, co to jest jamming, czyli zagłuszanie, ale zakłócenia G P S-u mogą też przyjąć formę spoofingu. No i wtedy ofiara zamiast prawdziwego sygnału z satelitów otrzymuje silniejszy sygnał fałszywy, sygnał od atakującego. No i sygnał ten jest tak skrojony, żeby ofiara na jego podstawie wyznaczyła, obliczyła swoją pozycję w konkretnym miejscu, no ale innym niż faktyczne miejsce, w którym ofiara się znajduje. Czyli mówiąc wprost, taki fałszywy sygnał przerzuca ofiarę w zupełnie, in-, w zupełnie inne miejsce na mapie. W takiej sytuacji, no na przykład hulajnoga Bolta myśli, że jest na środku Bałtyku albo właśnie w Królewcu, a nie tam, gdzie faktycznie się znajduje, czyli nie wiem, w krzakach w Gdyni. No a co się stanie, jeśli dron zgubi sygnał z G P S-a? No bo ten sygnał jest zagłuszany. No to tak naprawdę zależy od konfiguracji drona, ale zazwyczaj nie stanie się nic strasznego. Pilot przecież dalej ma kontrolę nad dronem. To, że dron nie widzi sygnału, nie odbiera sygnału z satelitów G P S, to nie oznacza, że nie można nim sterować. Można. Pilot za pomocą kontrolera ma nad nim kontrolę. No a co się stanie, jeśli dron nie tyle zgubi sygnał z satelitów, co odbierze sygnał zespufowany, czyli widzi satelitę, ale otrzymuje zupełnie inny fałszywy sygnał, który przemieszcza go gdzieś w przestrzeni. Co prawda on wtedy przeskoczy na mapie w inne miejsce, ale wciąż nic strasznego nie powinno się zdarzyć, bo tu, podobnie jak w przypadku jammingu, czyli zagłuszania, pilot dalej ma radiową kontrolę nad dronem i dalej może nim sterować. No to dlaczego drony nad Bałtykiem spadają? Przecież niezależnie od tego, czy dron odbierze sygnał zespufowany, czy też nie odbierze żadnego sygnału, bo ten przez chwilę chwilowo jest zagłuszany, no to to nie wpływa na możliwość bycia sterowanym przez pilota. No właśnie. Tu zaczynają się schody, bo w przypadku incydentów z ostatnich dni piloci twierdzą, że, i to jest bardzo istotna informacja, oni nie mieli kontroli nad dronem. Ich drony zaczęły po prostu nagle głupieć. Zazwyczaj bardzo szybko oddalały się w losowym kierunku, w poziomie, jednocześnie też odrobinę obniżając swój lot, co no po chwili prowadziło oczywiście albo do wyrżnięcia w jakąś przeszkodę, no albo po prostu do upadku na ziemię, czy, czy też do wody. To oznacza, i to jest pierwsza hipoteza, że ktoś poza zakłóceniem sygnału G P S-owego, nie ma tu znaczenia, czy chodziło o spoofing czy o jamming, zakłócał też łączność między kontrolerem a pilotem. Taką łączność między pilotem a dronem no, też można zagłuszać, ona jest radiowa, wtedy nastąpi brak możliwości reakcji pilota. Można też tę łączność zaatakować, spróbować zespufować komendy i wysłać, no właśnie, podrobiony sygnał z kontrolera, który wyda dronowi instrukcje prowadzące do rozbicia się. Tylko to już jest zdecydowanie bardziej skomplikowane. Łączność między dronem a kontrolerem najczęściej bazuje w przypadku dronów D J I na protokole O Q Sync i odbywa się na częstotliwościach dwa przecinek cztery i pięć przecinek osiem gigaherca. Kiedy dron traci połączenie z kontrolerem, no to wtedy może albo zawisnąć w miejscu i czekać na odzyskanie połączenia i przejęcie kontroli przez pilota, albo, i tak niestety w wielu przypadkach domyślnie piloci konfigurują swojego drona, taki dron może rozpocząć manewr R T H, czyli Return to Home, powrót do domu. I wtedy taki dron wraca sobie do punktu, z którego wystartował.
Po G P S-ie. No i tu właśnie pojawiają się kłopoty, jeśli ten sygnał G P S-owy jest zakłócany, bo dron nie do końca wie, jak wrócić do domu. No ja prywatnie nie jestem fanem tej hipotezy, bo trzeba się naprawdę nieźle namęczyć, aby rozbić drona dokładnie takim atakiem, w którym równocześnie ktoś atakuje dwa typy transmisji, e, czyli zarówno mm, kwestię sygnału z satelitów G P S-owych, jak również mm, sygnału pomiędzy pilotem, e, kontrolerem, a samym dronem. No i z tą hipotezą jest w sumie jeszcze jeden problem, bo o ile zagłuszanie G P S-a jest stosunkowo proste i są do tego tanie moduły, o których więcej później, no i to zagłuszanie można robić po horyzont, to samo zagłuszenie protokołu komunikacyjnego, czyli pomiędzy kontrolerem pilota a dronem, no z dużej odległości jest nietrywialne i cytując eksperta, to jest to trudne, niepewne, bo zależy od warunków propagacyjnych i wymagające pewnej technicznej wiedzy oraz przede wszystkim dużych mocy. No i na pewno nie jest to działanie na sto procent skuteczne. A to jest warunek konieczny do tego, żebyśmy tą hipotezę uznali za sensowną, no bo ta strata połączenia pomiędzy pilotem a dronem, no to to jest to coś, co powoduje, że ten dron nagle za pomocą procedury manewru R T H zaczyna wracać do domu, ale wraca po złym śladzie, no i w końcu się rozbija. Dodam jeszcze, że kilku droniarzy nam mówiło, że ich drony po utracie kontroli wlatywały w skupiska ludzi. Na szczęście tych ludzi mijały, no ale czasem na milimetry. Tak się zastanawiam, co robić, jak się widzi drona, który na ciebie leci. Jak się przed nim najlepiej bronić? Chyba zasłonić się plecakiem będzie najlepiej. Lepiej przynajmniej niż próbować strącać takiego drona ręką. No, nie wiem, co wy o tym sądzicie. Może ktoś ma jakieś doświadczenia w tym temacie, no to dajcie znać w komentarzu, bo bardzo mnie ciekawi, jak bolesne jest spotkanie z takim rozpędzonym dronem D J I. No to pora na hipotezę numer dwa, która no, ma wielu zwolenników. Jest to aktywność Słońca i wysoki indeks K P.
Plamy na słońcu, upał w okolicy.
Czyli no, aktualnie obserwujemy zwiększoną aktywność geomagnetyczną, która może powodować zakłócenia mm, i w systemach G P S, i w innych urządzeniach elektronicznych. Wtedy zazwyczaj zaleca się pilotom dronów, aby po prostu nie latali. Aktywność słoneczna potrafi powodować niesamowite ataki. Kilka z nich opisaliśmy w artykule na Niebezpieczniku. Rzućcie okiem na ten, który teraz pojawia się na ekranie. No i link do niego będzie też w opisie. Ale problem z tą hipotezą jest taki, że kiedy K P nie było tak wysokie jak teraz, to też dochodziło do podobnych incydentów z dronami. I dlatego również nie jestem fanem i tej hipotezy. No to pora na kolejną hipotezę, hipotezę numer trzy. Jak zauważył jeden z naszych czytelników, drony D J I, kiedy wykryją, że znajdują się nad lotniskiem, no to mają przechodzić specjalny tryb ucieczki, tryb awaryjny. Obniżają wtedy swoją wysokość i z maksymalną prędkością oddalają się od lotniska, ciągle obniżając swoją wysokość, no aż dojdzie do spotkania z ziemią. Co istotne, nadpisują wtedy komendy z kontrolera, czyli łączność pomiędzy pilotem a dronem jest, ale dron nie reaguje na komendy wydawane przez pilota. I jak rozumiem, w zamyśle producenta dronu, firmy D J I, ma to uniemożliwić zderzenie się z samolotami pasażerskimi. Co prawda ja nie znalazłem żadnych śladów, które opisywałyby tą procedurę w oficjalnej dokumentacji, no ale potrafię sobie wyobrazić, że taki kod faktycznie w firmware'ze dronów D J I jest zaszyty. No i to by też tłumaczyło, dlaczego tylko drony D J I ulegają tym tajemniczym wypadkom. Tylko i przy tej hipotezie mamy drobną niejasność, no bo niedawno, e, D J I poinformowało, że całkowicie znosi tak zwany geofencing, em, który no nie pozwalał pilotom latać nad lotniskami, wlatywać w strefę, mm, lotnisk. E, no ja nie jestem na tyle odważny, żeby swoim dronem wlecieć na teren lotniska i zobaczyć, jak, e, się zachowa, czy, czy będzie, e, uruchamiał tę procedurę awaryjną. No ale może ktoś kiedyś przypadkiem latał i mógłby potwierdzić w komentarzach, że rzeczywiście, e, taka procedura awaryjna podczas lotu nad lotniskiem mu się zdarzyła. To znów pojawia się jeszcze jedno drobne pytanie. Przecież te wypadki polskich droniarzy nie zdarzają się nad lotniskami, one się zdarzają nad terenem linii brzegowej, nad wybrzeżem, em, a nie na lotniskach. No i tu na białym koniu wjeżdża znów spoofing G P S-owy, bo jeśli zdarzyło się tak w ostatnich tygodniach, że ktoś spoofował koordynaty lotniska, czy to w Gdańsku, e, czy w Królewcu, nie ma to znaczenia, m, na terytorium polskiego wybrzeża, no to te drony mogły nagle uznać, że są nad lotniskiem, czyli nad obszarem, e, na którym no, muszą włączyć ten tryb ucieczki. I kurtyna, mamy rozwiązanie zagadki. Drony normalnie sobie latają, pojawia się spoofing G P S, nie ma żadnych zakłóceń pomiędzy pilotem a kontrolerem, ale sam firmware drona po wykryciu tego, że znajduje się nad lotniskiem, czyli czegoś, co jest wynikiem mm, spoofingu sygnału G P S-owego, nagle wariuje, włącza tryb ucieczki, no i ucieka, bo on myśli, że jest nad lotniskiem, ale tak naprawdę jest nad pięknym polskim morzem. Okej, to podsumujmy te trzy hipotezy, zanim przejdziemy do tego, kto może te ataki wykonywać. E, hipoteza numer jeden, przypominam, to była hipoteza, w której Drony spadają, bo ktoś zakłóca jednocześnie zarówno sygnał G P S, jak i częstotliwości odpowiadające za łączność między kontrolerem a dronem. No to jest wymagane, żeby dron uruchomił procedurę R T H po śladzie G P S-owym, który jest fałszywy i w ten sposób się rozbił. Hipoteza numer dwa mówiła, że winna jest aktywność słoneczna, nie potrzeba tu, e, nic więcej, e, tłumaczyć. I hipoteza numer trzy, drony spadają, bo na skutek, e, spoofingu G P S wykrywają, że znajdują się nad lotniskiem. No i rozpoczynają realizowanie kodu, który mają wbudowany w firmware, kodu, który, e, nakazuje im rozpoczęcie procedury samousunięcia się, e, z obszaru kolizji z samolotami pasażerskimi. No to teraz pora przejść do kolejnego zestawu hipotez, m, ale tym razem, e, odnośnie nie tego, co powoduje, że drony spadają, tu mamy trzy potencjalne wyjaśnienia, ale tego, kto powoduje, że drony spadają. No i jeśli słońce wyłączymy z równania, no to do dyspozycji mamy hipotezę A. To są Rosjanie, no bo wiadomo. Hipotezę B to są Polacy, no bo nasze wojsko, które ma swoje jednostki na Helu oraz S O P, który też ma obiekt prezydencki do ochrony na Helu, em, te formacje mają swoje systemy antydronowe, wcale się z tym nie kryją, e, i potrafią z tych systemów antydronowych korzystać. One mogą generować dokładnie taką sytuację. No i mamy też hipotezę C. To są nasi sojusznicy z NATO. No bo tak się składa, że akurat teraz na Bałtyku, e, trwają manewry baltops dwadzieścia pięć. No a tam na pewno testowane są różne ciekawe scenariusze z różnymi ciekawymi, fajnymi wojskowymi zabawkami. No i wreszcie mamy też hipotezę D. To może być dowolny gimnazjalista z odpowiednim nadajnikiem i odpowiednim skryptem, mm, który spufuje sobie sygnał G P S. Bo może go spufować, dlatego że to jest naprawdę całkiem proste, jeśli ma się odpowiedni sprzęt, a taki sprzęt, e, każda osoba może kupić na odpowiednim, znanym, e, Wam pewnie serwisie, m, internetowym. E, i jeśli ma się odpowiedni software, a ten software jest, e, e, darmowy, można go, e, ściągnąć, pobrać z GitHuba. Czyli podsumowując, mamy cztery różne grupy atakujących: A, B, C i D. No i każda z tych grup, e, może stać zarówno za hipotezą jeden, jak i hipotezą numer trzy, czyli spufowaniem G P S-a albo, e, zagłuszaniem G P S-a i równocześnie protokołu O Q Sync. Mm, to teraz pozostaje Wam zrobić sobie tak zwaną kostkę atrybucji i rzucić nią, e, aby wylosować jedną z hipotez, a potem rzucić kostką jeszcze raz, no i zweryfikować, e, która grupa atakujących za daną hipotezą stoi. No bo nie ma, e, żadnych wiarygodnych dowodów na to, że to akurat dana kombinacja, e, numerka i, e, cyferki jest najbliższa prawdy. No ale dzięki temu każdy z Was może mieć swoją wersję wydarzeń. E, z mojej perspektywy, mm, ta hipoteza numer trzy jest, e, najbardziej prawdopodobna, ale jeśli miałbym określić, kto, e, generuje te problemy, czyli spufuje lokalizację lotnisk na jakimś obszarze, No to nie mam zielonego pojęcia. A równie prawdopodobne moim zdaniem są zarówno manewry wojsk natowskich na Bałtyku, jak również sami Rosjanie, którzy od dwóch lat pokazali, że tego typu zdolności mają. Ale równie dobrze to może być właśnie ten gimnazjalista, który od dwóch, trzech tygodni porusza się po różnych obszarach nad naszą linią brzegową i odpala swoje zabawki. Mamy w Polsce odpowiednie urzędy i służby, które byłyby w stanie namierzyć, co jest źródłem tych zakłóceń. Mam nadzieję, że te służby pracują. Mam nadzieję, że już mają tą odpowiedź. Być może kiedyś poznamy wyniki tego śledztwa i, i, i tych analiz. Dodam jeszcze, że z punktu widzenia jakiegoś lotniska, na przykład w Królewcu, takie spufowanie swojej lokalizacji w wielu innych różnych miejscach naokoło, no ono ma sens. Ehm, niektórzy tego sensu nie widzą, ale to ma sens, bo to może być forma ochrony przed atakiem z powietrza. E, czy to dronem z ładunkiem wybuchowym, czy też jakąś biedę rakietą, która jest naprowadzana wyłącznie na podstawie sygnału G P S. No bo wtedy takie zagrożenie, które leci w stronę lotniska i ma tam zrobić bum bum, zdetonuje się szybciej w innym miejscu, w pierwszym miejscu, w którym złapie zespufowany sygnał, który wskaże temu zagrożeniu lecącemu z dużą prędkością, że ono już jest w zasadzie na miejscu. Na tym polega spoofing G P S. A jeśli interesuje Was tematyka ataków radiowych i chcielibyście się dowiedzieć, co krąży w eterze, jak to analizować, a jak być może zmieniać tą komunikację, żeby wpływać na jakieś urządzenia, czyli jak spoofować różne sygnały, nie tylko G P S, ale także na przykład protokół stacji pogodowej, z której korzysta sąsiad, jak zdalnie otworzyć jakąś bramę garażową albo samochód, no to podpowiem, że mamy takie szkolenie z modułu S D R, czyli Software Defined Radio, modułu, który jest bardzo tani i który pozwala na odczyt transmisji radiowych, analizę, modyfikację i transmisję tych zmodyfikowanych pakietów, co w przypadku kwestii defensywy, czyli ochronienia się przed jakimiś atakami, jest wiedzą bardzo potrzebną w dzisiejszym świecie. No a pod kątem ataków daje naprawdę spore możliwości, no bo jak e, zauważycie, wiele z tych protokołów bezprzewodowych jest nieszyfrowanych.
Co?
Firmy, które je wdrażają, dochodzą do wniosku, że nie ma sensu tego szyfrować albo nie ma sensu robić tego dobrze, bo prawie nikt nie potrafi ich analizować, modyfikować, e, przechwytywać i transmitować w sposób zmieniony, który spowodowałby jakieś szkody. A to nie jest e, prawda i jest to no niestety bardzo proste, ale więcej o tym em, dowiecie się na szkoleniu z S D R-a, jeśli się oczywiście na nie wybierzecie. Terminy i opis tego szkolenia zostawiam Wam w opisie, no i teraz w prawym górnym rogu ekranu. No to co robić, jak żyć, jeśli Chcielibyście sobie polatać dronem nad naszym e, polskim cudownym morzem, a nie macie takiego drona, który jest sterowany światłowodem. Żeby nie dopuścić do rozbicia drona, przed startem upewnijcie się, że macie go tak skonfigurowanego, że w przypadku kiedy zerwane zostanie połączenie z kontrolerem, dron zawiśnie, a nie będzie wracał do domu. Czyli procedura manewr hover, a nie R T H. No i sprawdźcie, czy wasz dron ma też tryb A T I, e, i czy potraficie się nim posługiwać, albo czy możecie latać swoją zabawką, swoim dronem w ogóle bez bazowania na sygnale z satelitów G P S czy glonass. Możecie też przesiąść się na drona innej marki niż D J I, e, no bo przynajmniej do tej pory nikt nie zgłosił nam żadnego incydentu z dronem właśnie innego producenta. No i trzymajcie kciuki, żeby D J I wprowadził jakąś aktualizację firmware'u, która wykryje, że dron w jednej sekundzie, e, jest nad obszarem, który nie jest lotniskiem, jest od niego daleko, a za chwilę, e, wylicza sobie pozycję, która wskazuje na to, że jest gdzieś na środku jakiegoś lotniska. No wtedy nie powinien uruchamiać tych awaryjnych procedur, jeśli one faktycznie w firmware'ze są zaszyte. O tym wszystkim, co dzisiaj mówiłem, mogliście też, e, wiedzieć dużo wcześniej, gdybyście mieli zainstalowaną naszą niebezpiecznikową apkę CyberAlerty. No bo w sprawie tych tajemniczych spadających dronów wysyłaliśmy ostrzeżenie kilka dni temu. Ta apka CyberAlerty jest darmowa, nie wymaga żadnej rejestracji i możecie ją pobrać z oficjalnego sklepu Google lub Apple. Jedyne, co ta apka robi, to wyśle wam alert, kiedy zaobserwujemy, że mają miejsce jakieś ataki albo sytuacje, które mogą zagrażać waszym danom, e, lub pieniądzom przede wszystkim, albo, no jak w tym przypadku, wyjątkowo zdrowiu lub mieniu. Bezpieczności.